Z czym chcielibyście naszych uczestników zostawić po tej naszej godzinie rozmowy, która, jak powiedziałem, na pewno nie wyczerpała tego tematu i nie odpowiedziała na wszystkie pytania, ale na pewno otworzyła wiele nowych możliwości w głowach naszych uczestników, marketerów, może influencerów, jak można ten biznes inaczej prowadzić, bardziej efektywnie.
Ja będę wracała jak z uporem maniaka do tej kwestii odpowiedzialności, tak, żeby jakby budując tą strategię influencer marketingową, pamiętać o tym, że to jest czterostronna komunikacja tak naprawdę, że to nie jest tylko relacja marki z influencerem, ale to jest relacja marka, influencer, konsument i poniekąd też platforma oczywiście, nie? To implikuje i żeby myśleć o tych działaniach strategicznie i długofalowo, tak? I z punktu widzenia marki, i z punktu widzenia influencera.
Poświęćcie w tym roku czas na to, żeby się w tym podszkolić, bo to jest dzisiaj na tyle duże zjawisko, jak słyszycie, i bieżące, i przyszłościowe, że ci z was, którzy na to poświęcą czas, będą mieli przewagę w stosunku do swoich konkurentów.
Ja bardzo polecam, żeby w tym marketing mixie influencerzy się pojawili. Korzystajcie z różnorodności, którą oferują platformy. Naprawdę namierzcie bardzo precyzyjnie te osoby, tych twórców, którzy wam pomogą i nie radzę, bo o tym nie rozmawialiśmy, ale nie radzę wiązać się tylko z jednym dużym influencerem, bo to są tylko ludzie i z tym związane jest zawsze ryzyko, więc naprawdę myśląc strategicznie, myślmy tak szerzej i długookresowo.
No, ja będę namawiał do właśnie takiego bardzo strategicznego podejścia do influencer marketingu, odejścia od tego modelu, w którym oni są traktowani wyłącznie jako pośrednik i sposób na dotarcie do ich publiczności i myślenia kategoriami konkretnego celu, kampanii i pomiaru, tak? Co chcemy, żeby ludzie zrobili, co zrobimy, żeby to uczynili i skąd będziemy wiedzieli, że to zrobili, prawda? To jest cel, kampania i strategia pomiaru.